A mała przerwa w zdjęciach. Obiecałem, że będę kręcił, więc kręcę w każdej wolnej chwili. Od razu zastrzegam, że dzisiejszy odcinek ma tyle wspólnego ze stolarstwem, co to zdjęcie z prawdą. <laughs> A tu nasza scenografia. A jeszcze chciałem pokazać kota, który nie żyje. Tu jest dźwięk ze studia, a tu jest dźwięk z szafy lektorskiej. Jest różnica? Ale też nie o to chodzi. Tu jest aneks kuchenny, w którym można coś ugotować, a tam jest plan filmowy, na którym można się ugotować. Co to jest gotowanie? Otóż gotowanie to stan permanentnego śmiechu, nad którym nie można zapanować w żaden sposób. I o tym będzie dzisiejszy odcinek.
Gogle i boks, oglądaj nas, bo to twój uśmiechu czas. Gogle i boks, niech każdy wie, że lepszy jest niż banie wie.
Akcja! Sytuacja zdarzyła się wczoraj na planie. Przedłużone zdjęcia, godzina 10 wieczór, wszyscy zmęczeni, to jest ważne. 12 osób na planie. My z Andrzejem gramy dwóch twórców muzyki disco polo, którzy właśnie tworzą nowy tekst.
2D5 3.
Arek!
Oglądam!
Czekaj, tylko powiedz dla mnie, bo piosenkę kończę. Scenka krótka, polegająca na tym, że ja pytam, czy już mi napisał ten tekst. Jakie słowa napisałeś, co miałeś napisać? On mówi, że tak.
O miłości.
Coś takiego. Toż to o miłości wszyscy piszą teraz.
Ale ja o trudnej miłości piszę.
Ale że co, żeby takie romantyczne bardziej było, tak?
Żeby piosenka bardziej ambitniejsza była.
Ja nie wiem, czy to dobre. A co takiego w tej miłości trudnego jest?
Bo oni chcieli się kochać, a ona dni płodne miała.
No to może i dobre. Cięcie. Nieopatrznie dołożyłem sobie nową kwestię, tak, żeby ożywić atmosferę, bo czasami nam się to zdarza. Dołożyłem sobie kwestię. A jaki masz rym do płodne? No i tu się zaczął łańcuch nieszczęść, ponieważ on mi odpowiedział. A jaki masz rym do płodne?
Głodne.
No. I zacząłem wymyślać piosenkę na żywo. Przy pierwszym zderzeniu z muzyką okazało się, że wychodzi coś bardzo fajnego. Miały dni płodne. Nie wyłączam. Na co zareagowałem tak zwanym bulgotem.
2D5 3.
Były trzy głodne, miały dni płodne. Ekipa, która tam zmęczona stała za kamerami, nagle dostała tak zwanego trzeciego życia i wszyscy mieli tylko to. Były trzy głodne, miały dni płodne. Dajcie no, już cicho. Więc to też nie jest łatwo grać, widząc kątem oka. 12 osób, które ma już bulgot i to widać. Były trzy płodne, Ja tego nie nagram. Wniosek jest jeden. W komedii wymagana jest twarz pokerowa. Ja niestety mam tylko twarz, a poker, no cóż, kto ma szczęście w kartach, ten ma pieniądze na miłość. Dobra, zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Były, idę tworzyć, idę tworzyć. Andrzej! Były trzy głodne.